Dzień dobry. Szanowni, dwudziesty czwarty dzień naszego pobytu w Zakopanem, dwudziesty czwarty dzień spotkania z T P i Radiem Z na Równi Krupowej. To już niewiele czasu do zakończenia naszej akcji, naszego pobytu tutaj i waszej szansy na wzięcie udziału w castingu do reklamy Neostrady T P z udziałem Zbyszka Zamachowskiego. Serdecznie was zapraszamy. Przyjdźcie do nas. Można wygrać telewizor, ale można również stać się gwiazdą reklamy telewizyjnej. Musicie tam być, musicie spróbować, musicie oszaleć. Zapraszam was serdecznie. Spotykamy w naszym miasteczku zwyciężczynię, laureatkę wczorajszego castingu, panią Bronisławę, mieszkankę Zakopanego. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Pani Bronisławo, proszę powiedzieć, jak wrażenia? Wczoraj pani nie mogła być, musiała pani e, uciekać do swoich obowiązków. Jak wrażenia po wczorajszym występie? Jak to w ogóle się odbyło? Jakie są pani odczucia?
Rewelacyjne, <laughs> tym, że dostałam nagrodę i chciałam powiedzieć coś po góralsku. Jak chłopak chce poderwać dziewczynę, to w Polsce się mówi kocham cię, prawda?
Tak.
A po góralsku sakramencko was rad widzę.
No to, to my się sakramencko cieszymy, że pani do nas przyszła, odwiedziła nas i wzięła w tym udział. To jest nagroda dla pani. Proszę bardzo, wręczamy, wręczamy. Uśmiech jeszcze, prawda, do kamery. Pani Bronisława wygrała telewizor. Kto wie, może pani Bronisława będzie jedną z tych pięciu szczęśliwych osób, która weźmie udział w nagraniu reklamy dla Neostrady T P z udziałem Zbyszka Zamachowskiego. Kto wie, pani Bronisławo, sakramencko cieszymy się, że pani nas odwiedziła. Raz jeszcze to powtórzę i miłego oglądania.
Ślicznie kocham was wszystkich. <laughs>
Mili moi, pani Bronisława zabrała już telewizor, dwudziesty trzeci telewizor, dwudziestą trzecią nagrodę wygraną w naszym castingu. Dzisiaj dwudziesty czwarty do wzięcia. Czekamy na Was do dziewiętnastej trzydzieści. Namiot castingowy jest otwarty. Możecie przychodzić, możecie pokazywać cokolwiek tylko sobie zechcecie. Myślimy, że następna osoba to następny ciekawy pomysł, następna ciekawa propozycja. Musicie tutaj być. To naprawdę już niewiele czasu, niewiele naszych spotkań. Do dwudziestego drugiego lutego jesteśmy dla Was. Dzisiaj do dziewiętnastej trzydzieści. Zapraszamy.
Panie Konradzie, witamy serdecznie. Mieliśmy przyjemność pana spotkać na Krupówkach wczoraj. Skorzystał pan z naszego zaproszenia. Jak wrażenia po wyjściu z namiotu castingowego, z tej części, gdzie jest kamera?
No trema mnie zjadła.
Oglądaliśmy tutaj pana i tak w moim takim szybkim okiem, moim szybkim okiem to niepotrzebnie pan się wycofywał, kiedy pan już zaczął.
No, nie było siostry. Może gdyby była, by mi pomogła tak trochę.
Czyli siostra jest takim y, elementem, nazwę w cudzysłowie elementem, który pana inspiruje.
Tak, tak, dokładnie, bo gdyby była, to bym tak jakoś pokazał. Nie widziałem jej po prostu, gdyby może...
To jest więź taka, piękne to jest, co pan mówi.
No widzi pan, no jednak...
Panie Konradzie, życzymy szczęścia, gratulujemy w ogóle odwagi, że pan się zdecydował przyjść tutaj do nas, pokazać, bo to dla nas jest ważne, dla pana przygoda na pewno, a kto wie, może akurat ten fragment, który pan pokazał, gdzieś reżyserka powie, w tym chłopaku coś drzemie, on na pewno więcej może. Kto wie, nie wiem tego ja, ale zobaczymy później, dobra?
Dobra, dobra, dzięki wielkie za...
My dziękujemy, piąteczka.
Cholerny laureat dzisiejszej nagrody, dzisiejszego castingu, osoby, która przyszła do nas, która zainteresowała się naszym castingiem, no oczywiście osoba, która tam dzisiaj zaprezentowała się najlepiej.
Dzisiaj znowu było kilka osób, które pokazały naprawdę coś fajnego, coś wymyśliły, przygotowały i się postarały, co naprawdę doceniamy i przykro nam, że możemy przyznać tylko jedną nagrodę dziennie. E, dzisiaj e, szczególnie podobały nam się dwie osoby, pani Anna z Poznania i, i, i Grzegorz z miejscowości Tymbark. I wygrywa jedna osoba. Grzegorz Klimek, Tymbark. Gratuluję.
Dobry wieczór, panie Grzegorzu, kłaniam się. Yy, co pana skłoniło do tego, żeby przyjść tutaj do nas?
Przede wszystkim trafiłem przypadkiem na ogłoszenie w internecie i to mnie skusiło przyjechać i wziąć udział.
Super, cieszymy się, jak widać.
Opłacało.
Opłacało się przyjechać. Panie Grzegorzu, yy, niech pan nam tak krótko opowie, jakie były odczucia, kiedy pan wchodził, czyli w tym takim miejscu, gdzie pan zapisywał się, później już na miejscu i po wyjściu. Czyli takie trzy etapy. Przychodzę, rejestruję się, wchodzę, gram, wychodzę, mam za sobą. Jak to było u pana?
Przyszedłem na luzie, potem gdy weszłem, trochę się zestresowałem, a jak już zacząłem grać, pełen ludzi, wyszło jak wyszło i są efekty.
Super, panie Grzegorzu, jak widzimy, efekt wygrana. Czy pan wie, że oprócz tej wygranej yy, może pan jeszcze stać się osobą, która weźmie udział w nagraniu reklamy y, telewizyjnej dla Neostrady T P z udziałem Zbyszka Zamachowskiego?
Wiem i byłbym bardzo zadowolony, gdyby mi się to udało.
Panie Grzegorzu, my życzymy panu tego oczywiście, jak wszystkim zwycięzcom, ale i osobom, które po prostu biorą udział, bo nie tylko ci, którzy wychodzą stąd z telewizorem, mogą y, zostać wybrani. Gratulujemy serdecznie raz jeszcze, mogę tego to powtarzać i powtarzać z tymi gratulacjami, bo jest czego. Y, myślę, że ten dwudziesty czwarty dzień naszego tu pobytu i dwudziesty czwarty telewizor przyszedł w godne ręce.
Dziękuję.
Dziękujemy również, miłego wieczoru, miłego dnia życzę.
No i
dwudziesty czwarty telewizor ma już swojego właściciela, Grzegorz Klimek. To on dzisiaj wyszedł z nagrodą główną. Jutro możesz być to ty, dwudziesty piąty telewizor. Będzie jeszcze dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy. Bo dwudziestego drugiego lutego kończymy naszą akcję, nasze spotkanie, nasz pobyt tutaj na Równi Krupowej w Zakopanem, miasteczko T P i Radio Z. Zwinie się, rozpłynie, pozostaną wspomnienia. Macie jeszcze szansę. Bądźcie tutaj koniecznie. Cztery dni dla was. Czekamy na was jutro. Pozdrawiamy, miłego wieczoru.